Pytanie dla Kadena Aser. Um, jeśli chodzi o przyjazd tutaj, wyjazd o dziewiątej z Madrytu, później przyjeżdża się około szesnastej, tak samo jutro droga powrotna, um, też tak samo długa, 6-7 godzin w podróży, a wiadomo, że w poniedziałek jest kolejny mecz. Jak te podróże i to wszystko wpływa na waszą formę? Buenas tardes. Si, e, e, el viaje es el que es, no se puede hacer de, de otra manera. El club. Eh, ha puesto todo al servicio del equipo, de los jugadores, para venir lo más breve posible y no, no va a ser una excusa. No quiero hablar mucho de este tema porque el Betis vino el año pasado, hizo exactamente el mismo viaje y luego jugó la final de conference y quedó muy arriba en liga. Entonces, eh, los resultados deportivos no van a ser una excusa en cuanto a la brevedad de los partidos que hay o los viajes que nos toca hacer. Tak, podróż jest podróżą i niestety nie ma innej formy. Musi się to odbyć w taki sposób, i nie chcę, żeby to było jakąkolwiek wymówką. Betis też w zeszłym roku przyjechał, podróżował i później doszedł wysoko w lidze, więc będziemy grać i po prostu podróże są, trzeba się z tym liczyć, ale to w niczym nie przeszkadza. Buenas tardes. Nada, como ha dicho un inni, el viaje es el que es, pero bueno, yo creo que la plantilla está con iluzją de de jugar esta competición y sabíamos que estos viajes se podían dar, así que bueno, la ilusión puede con todo y, y como ha dicho la brevedad de los partidos al final, bueno, cuando tienes tanta ilusión por, por poder jugar una competición como es la conference, pues es más ameno. To trochę tak jak inni powiedział, jest to taki rok pełen marzeń, pełen nadziei i to nam dodaje takiej właśnie siły. A podróż, no cóż, podróż trzeba odbyć, ale staramy się wszyscy do tego przyłożyć tak jak trzeba, z całym zespołem, z całą ekipą, także no, top, będziemy grać. Ma, ja En cuanto a vacas, se visto que no ha viajado a Alemado, como sigue en la enfermería. Y aún ahí también preguntarle cómo vive en este partido, porque obviamente ya no sé si lo consideran como un primer match ball para continuar en la siguiente fase. Mm -hmm. Solamente una pregunta, ¿puedes repetir la parte de enfermería? ¿Cómo salió los bata? Komuś tam los Okej. Okay. Dobrze, to y, jestem z Diario As. Pierwsze pytanie do trenera, do Inigo. Czy analizujesz y, przeciwnika? W jaki sposób? Jakie masz przemyślenia odnośnie tych analiz, jeśli chodzi o jutrzejszy mecz? I y, też pytanie do Unaja: jeśli chodzi o y, tych, którzy mają jakieś kontuzje, to jak, jak podchodzimy do tego? W jaki sposób. Y, Przepraszam, to też było pytanie do trenera: co z tymi, którzy odnieśli zawodnikami z kontuzjami? A pytanie do Unaja: no jak to jest taki mecz już ważny w, na tym etapie, na którym jesteśmy? Jakie są Twoje przemyślenia na ten temat? El, bueno, el, el balance, después de haber visto jest similar al que he obtenido, kiedy he visto a los, el resto de rivales que hemos enfrentado equipos muy ofensivos, muy agresivos posicionalmente. Que en sus estadios eh, son fuertes en sus ligas, que optan a ganarla, que la han ganado recientemente, que el año pasado estuvieron pasando rondas en esta misma competición y que por lo tanto el, el diagnóstico final nos dice que mañana eh, va a ser un partido de la mayor complejidad que hayamos podido encontrar en nuestra misma competición. Y sobre la enfermería, eh, bueno, no ha viajado el Mao, no está Pedro, no está. Trejo, Mumin sigue con su proceso. Son, son bajas que tienen tiempo indefinido, eh, unos más, otros menos, pero que eh, no sabemos exactamente cuándo vamos a poder integrarlos con el equipo. To jeśli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, analizowaliśmy też podobne drużyny, jeśli chodzi o taki poziom agresywności czy ofensywy i przyglądaliśmy się temu, jak gra Jagiellonia. Natomiast patrząc też na ich osiągnięcia, na to, do czego doszli w zeszłym roku, na te wygrane z ostatniego czasu, wiemy, że jutro zmierzymy się z takim przeciwnikiem, który będzie bardzo kompleksowy i tak naprawdę pod tym względem, pod względem tej kompleksowości i tego, czego możemy oczekiwać, będzie najmocniejszy. A jeśli chodzi o drugie pytanie, Elmao, Pedro, Trecho to są osoby, które nie podróżowały, które potrzebują trochę czasu. Nie wiemy ile, nie potrafimy, nie potrafimy tego w tej chwili określić, natomiast no, potrzeba trochę czasu na rekonwalescencję, więc będzie bez nich. bueno yo en cuanto al partido, ja vamos teniendo un poquito más de experiencia y sabemos lo que es jugar fuera de casa en Europa. Lo ¿no? eh, hemos experimentado con nuestra propia carne. Y bueno, en Bratislava sabíamos que, que ganando, no, creo que matemáticamente teníamos ya la clasificación obtenida y bueno eh, no lo conseguimos eh, iremos a por ello mañana que, sabiendo que es un partido muy importante y, y como te digo con la máxima ilusión de, de conseguir meternos en las en las fases eliminatorias Tak, jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, mamy już doświadczenie grania poza domem, grania w Europie, w innych miejscach, wiemy jak to jest. W Bratysławie matematycznie właściwie byliśmy już o krok od, od wejścia, nie udało nam się z tamtejszym rezultatem. Mam nadzieję, że jutro ta cała iluzja, te całe marzenie związane z jutrzejszym meczem, że to się wszystko dobrze wydarzy jutro, damy z siebie wszystko. Czyli mam pytanie do trenera, czy dwa pytania właściwie, może w jedno spróbuję. Po pierwsze, trener Siemiec mówił nam, że spodziewa się jutro, że będziecie chcieli zdominować, Agielonie, Utrzymywanie się przy piłce to jest jakby priorytet w waszej grze. To jest pierwsza sprawa. I druga, czy to jest tak, jak zrozumiałem tutaj z wypowiedzi, no wy jutro stawiacie sprawę tak, że musicie wygrać. Jesteście w sytuacji, w której musicie jutro wygrać, patrząc na tabelę. Eh, yo tengo dos preguntas al entrenador, a Inigo. La primera pregunta, eh, como ha dicho el entrenador de Aguilonia, Adrián Chemiénet, eh, vosotros mañana vais a intentar a dominar, o sea, tener el balón eh, todo el tiempo. Y la segunda pregunta, mañana, como he entendido también de lo que se ha dicho hoy, tenéis que ganar. ¿no? Tenéis que ganar y es como bueno, una obligación para mañana. Sí, para nosotros eh, cada partido no es una. Obligación el ganar, pero si es una obligación la búsqueda de la victoria. Eh, en la búsqueda no puede faltar eh, nuestra identidad y si eso no falta, independientemente del resultado, yo como entrenador estaré satisfecho porque no podemos obligarnos a ganar, eh, porque nadie, nadie es tan contundente, en este caso el Rayo Baikano, como para poder obligarse a esto. Y por supuesto que una de las maneras que nosotros tenemos o buscamos eh, la victoria es teniendo el balón, eh, pero para enseguida trasladarnos al campo rival y ser dañinos y si es posible marcar. Uh -huh. Tak, jeśli chodzi o tą konieczność zwycięstwa jutro, to nie jest tak, że możemy kogokolwiek zmusić do tego, żeby wygrać, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby szukać tej możliwości wygranej. I jeśli jeszcze w tym nie zabraknie tej naszej tożsamości, to ja jako trener będę z tego bardzo zadowolony i na pewno tak postaramy się też grać jutro. A jeśli chodzi o tą dominację, no tak, zdecydowanie chcielibyśmy mieć tą piłkę jak najdłużej, jak najczęściej, ale po to, żeby potem przenieść się na ym, połowę przeciwnika, no i starać się strzelić gola. No, to jeszcze. Ja chciałbym zapytać tenera. Ja nie ciągniemy, chyba? Ja chciałbym zapytać tenera o to, czy oglądał się Bethes'u, jaki z jest z, z zeszłego roku i czy spodziewa się podobnego meczu, co Betis miał w kwietniu tego roku właśnie, więc. Mi pregunta es si eh, usted como entrenador ha visto los partidos de Betis con Viagiloña del año pasado y si estás esperando un resultado similar al eh, del partido de abril de este año contra Betis. Como entrenador he visto los partidos contra, contra el Betis eh, y además nosotros el lunes jugamos contra el Betis, entonces... Estado muy bien porque me permite analizar a los dos equipos simultáneamente. Eh, siempre esperamos, eh, como decía antes, reconocernos, mantener nuestra identidad y, por última instancia, obtener la victoria. Y mañana, sumado a la derrota que tuvimos en Eslovaquia y sumada, como decía, a la ilusión que tenemos por pasar a la fase de grupos, eh, encontramos más motivos o mejores motivos para poder. Obtener una wiktoria, i y, y de este modo pasarz na fazę eliminatoriów, z by dla naszej aficji były Tak, jako trener oglądam oglądałem mecze z Betisem, analizowałem też te mecze. W poniedziałek gramy przeciwko Betisowi, więc y, będzie taka możliwość symultanicznego właściwie porównania obu. I, i tak jak już powiedziałem, zawsze dążymy do tego, żeby z tą naszą całą wyraźnie zaznaczoną tożsamością dojść do zwycięstwa i toż też, jeszcze biorąc pod uwagę naszą porażkę na Słowacji, też e, zależy nam na tym, żeby przejść do tej fazy e, do tej fazy, e, tak, do której, do której chcemy wejść i e, będziemy do tego dążyć. No jeszcze jedno pytanie. Robert najpierw skrywałby sporty. Ten, ten też zapytać zawodnika o, o zdanie dotyczące tego, co będzie siłą raju Wajkanów w tym jutrzejszym spotkaniu jego zdaniem, biorąc pod uwagę też trybuny będące po stronie Agilon, bo zdaje się, że tutaj będzie być nowe kompletki licy, więc na pewno będzie też dość ciekawy doświadczenie z do Robert Bankowski, TVP Sport, una pregunta a Unai en cuanto a qué va, cuál va a ser el punto fuerte del partido de mañana, hablando de Rayo, y otra parte de la pregunta hablando de la afición, estamos en el estadio de Aguiloña, habrá muchos aficionados presentes aquí, entonces esto también apoyará eh, a ¿no?, aquí. Sí, bueno, eh, una experiencia más, ¿no?, para todos, eh, siempre es agradable venir a los estadios y que, y que estén llenos, ¿no? Eh, seguro que es bonito para nosotros también. En cuanto al partido, estoy seguro que será un partido de mucho ritmo, como los que nos hemos encontrado estas veces fuera en, en Europa y bueno intentaremos hacernos con el dominio del partido y como ha dicho el mister ir al campo contrario para, para intentar hacerles daño y, y hacer gol. Has dicho el partido de mucho ritmo. Sí. Ok. Mm -hmm. Tak, si se trata de los hinchas, también para nosotros, ya que los estadios están llenos y llenos de Obu drużyn, więc to jest piękne, żeby to widzieć. Także to jest dla nas nowe doświadczenie, też kolejne do zestawu doświadczeń. A jeśli chodzi o, o mecz i o to, te, te silne punkty, to tak jak już powiedzieliśmy, i ja, i tre, jak powiedział trener, będziemy starali się zdominować piłkę, żeby tą piłkę mieć w posiadaniu jak najdłużej, no i postarać się tego gola wstrzelić. E, Sponsorem programu jest firma Jazbut. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www jazbut.pl Sponsorem programu jest Modern House. Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś. Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl w czasach, gdy polityka staje się show, ja stawiam na rozmowę. Rzeczową, spokojną i bez cenzu. Nie pytam po to, by atakować. To rozmowa o Polsce. Jak naprawdę jest przedsiębiorca w polityce? Subskrybuj i bądź częścią tej rozmowy. EMS. Efektywny trening. Tylko 30 minut. Zrób to dla siebie. Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta 4. Biuro rachunkowe, nie tylko księgowość prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.